Jesteśmy w drugim stacie. I historia jest następująca. Kurki dostały antybiotyk. I leki, i witaminy, i wszystko praktycznie szło przez ten tydzień. Z czego jajka konsumpcyjne nie nadawały się do zjedzenia. I mamy tu taką o situations. Jajka ugotowane. I co z tymi jajkami? No trzeba im rozbić. Tak. I jak im się te jajka rozbije, to przynajmniej już takich strat nie będzie, jeżeli chodzi o paszę. No to wiadomo, że trochę zjadły tej paszy na to jajko. Tak? No trzeba ci rozbić. No to nie jest takie łatwe rozbijanie. Tym bardziej jajka są ciepłe jeszcze. Jeszcze para z nich leci. Troszkę kurom, troszkę kaczkom się rozbije. Wygotowane. No, się nie zbiło. Twarda skorupka. No i takie pożywienie możemy dawać. No, są różne mity, że jajko ugotowane to jest trucizna dla kur. Większej głupoty nie słyszałem. Jak były małe kaczki, kurczaki, to podawało się razem z, z pokrzywą. Czasami właśnie tak jak tutaj widzicie z zielonką, żeby miały jak najbardziej treściwą tą paszę. Uzupełnioną witaminy. Gorące jeszcze. Muszą ostygnąć. No. Kurki już doszły do siebie. Już te grzebienie są bardziej czerwone, bardziej właśnie stoją. Nie są już takie oklapnięte. Bo tu był problem taki, że po prostu kury miały takie objawy jakby gruźlicze, jakby troszkę katar kurzy. I to tak nie było wiadomo dokładnie, co to im dolegało. Zdezynfekowałem kury w środku.
Przez tydzień nie wychodziły. No akurat pogody nie było, także nie było tak źle. Przetrzymały to. Ileś tam upadków było. Jeszcze tam jakieś chrapnięcia się zdarzają. Nie masz jedzenia, pisio? Nie masz? Naprawdę? Naprawdę? A teraz już jest spokój. Większy niż był. Niepokój. Do zobaczenia.